Hej, witajcie, dzisiaj szybka przypominajka dotycząca Tank Rewards. Kto wie, to oczywiście jak co miesiąc można odebrać sobie nagrody. Tak naprawdę zagranie, bo misje same wpadają, na przykład trzeba rozegrać bitwę i za to już mamy sto punktów. A jeśli ktoś nie wiedział, to i tak warto się zalogować, będzie oczywiście link w opisie, logujemy się na swoje normalne konto z WOTA. Jest to oficjalna, oficjalna strona stworzona przez Wargaming, więc nie ma co się martwić, e, że nam kradną konto, bo jest to po prostu oficjalne, połączone tak jakby z portalem, więc mm, o to możecie być spokojni. No i w tym miesiącu były znowu szóstki do odebrania, wiadomo, że tych wcześniejszych nie będę omawiał, bo to każdy dobiera co potrzebuje. Wiadomo, że warto z głową to robić i małych zestawów, no raczej się nie opłaca i naprawdę jeśli nie macie rezerw, to bierzcie rezerwy, a jeśli e, macie rezerwy, to jak ja, weźcie sobie tego skina, bo wiadomo, i kamuflaż, bo kamuflaż jest naprawdę fajny, a no, skin jest w miarę unikalny, w sensie tak naprawdę to jest jedna z niewielu opcji, żeby go zdobyć, więc jeśli nie potrzebujecie rezerw, to bierzcie to. No zawsze wiadomo, że fajniej wygląda, więc wybierajcie te nagrody oczywiście z głową. Tu fajna sprawa, bo na czwartym poziomie mamy do wyboru dwieście dwadzieścia tokenów, czyli jeśli będzie wam brakowało naprawdę mało, a będzie już ostatni dzień, bo cały event trwa do dwudziestego ósmego, o ile dobrze widziałem, tak, dwudziestego ósmego, to weźcie te dwieście dwadzieścia punktów, żeby po prostu do ostatniego piątego poziomu się dostać. No i tutaj mamy trzy szóstki i tydzień premki. Od razu mówię wam, odrzućcie tydzień premki, ponieważ on kosztuje tysiąc dwieście pięćdziesiąt golda, a te szóstki około trzech tysięcy golda, no to widzicie, że się nie kalkuluje, więc definitywnie się nie opłaca tutaj brać siedmiu dni premki, chyba że naprawdę potrzebujecie, no aczkolwiek serio średnio opłacalny deal. Z tych trzech czołgów, jeśli nie macie, bierzcie typka, jest to naprawdę świetny light szóstego poziomu, który można sobie grać na twierdzach. Oczywiście nie może, nie może być cały skład zbudowany tylko z tych typów, bo no trochę mało H P ma, jest papierowy, ym, ale naprawdę na randomy jest świetny. Można powiedzieć i w sumie to jest takim typowym statpaderem, można na nim fajnie sobie farmić W N-kę. Ja osobiście go bardzo lubię, jest świetny, jest mobilny, yy, ma kamuflaż fajny. Działko, nie oszukujmy się, że jest całkiem ok, ale nie jest celne i to jest jego problem, że ma mało pestek, nie jest celny i bardzo szybko ładuje i przez to, gdy dużo strzelamy, szybko te pestki po prostu nam lecą i wysklikać się z trzydziestu pestek jest naprawdę bardzo łatwo, ale naprawdę czołg godny polecenia, bo jest świetnym lajcikiem na szóstym poziomie, który możecie zgarnąć za, za darmo i naprawdę fajnie, bo oprócz tego grania w randomach można sobie popykać na twierdzach, pozarabiać. No i jeśli go macie, to pytanie tog dwa czy su sto Y, ja na przykład mam ten wybór dosyć ciężki, myślę sobie i tak obydwoma nie zagram.
Więc raczej wybiorę Toga, bo wiadomo, Tog legendarny czołg, <laughs> można by rzec w wocie, dosyć unikatowy, bo wydaje mi się, że nie można go kupić w, w sklepie, więc jest to w sumie jedna z niewielu okazji, żeby go dostać. Su sto Y jest cały czas tym w, jest cały czas w drzewku do kupienia i no jest wielką po prostu stodołą, jedynie co z fajnym działem, z fajnym pieprznięciem, aczkolwiek ja na przykład nie mam załogi i na pewno nim nie zagram, tak samo jak z S T R V-em z zeszłego Tank Rewards i właściwie stoi w garażu i czeka na sprzedanie. Mm, więc raczej skłaniam się tu, tu ku Togowi, żeby wiadomo, no mieć tą legendę w garażu, ewentualnie ją sprzedać, yy, bo raczej obydwoma czołgami yy, nie zagram. Yy, z mojej strony to tyle. Krótka przypominajka, tak jak mówiłem. Mam nadzieję, że załapaliście się na ten piąty tier. Jestem osobiście ciekawy, co będzie za miesiąc, czyli w maju. Piszcie w komentarzach swoje jakieś pomysły. Gdzieś czytałem, że może być na przykład Skoda T czterdzieści, więc naprawdę mm, jestem ciekaw, co to będzie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!